Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. I widzicie, jest tutaj Daryl, jest napad. Nie wiedziałem, że jest napad. Fajnie, fajnie. Mamy Brawl Stars. Mamy El Primo. Fajnie, fajnie, jest fajnie. I wbiliśmy 3800 pucharków. I trafiłem Daryla. No to chyba wiecie. Ale dzisiaj będzie granie Darylkiem, czyli naszą ulubioną postacią. Się wydaje przynajmniej. O nie, Brock. Chociaż. O, idzie no tamto. Dobrze, Brock. Dobrze, dobrze. Ja tutaj sobie biję tą skrzynkę. Za człowiek. Przecież ja tutaj ich porobię. Chyba, że nie, chyba, że nie, chyba, że nie. O nie, uciekam, nie, umarłem. Widzowie, to raczej nie miało sensu. To nie miało prawa się zdarzyć. Dawaj z auto-aimu, bo tam cię zabiję wtedy. 2, 1, jest. Odrodziłem się. I teraz lecimy. Bum, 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 jest. O! O, co to się dzieje? O! Jest! Wygraliśmy. Nie wiem, jakim cudem to się stało, bo ja tutaj miałem 1000 HP. Ale mamy 10. 12 już tutaj rangę na właśnie tym Darylku. Nie wiedziałem, że taką wysoką. Tutaj już się pomyliłem. I mamy 15 rangę na szelce. Widzicie? Zrobisz początkowo 15 rangę i mamy gadżeta. I gramy dalej. Mam drugą moc dopiero na tym oczywiście Darylku. Chociaż to jest dosyć dobra według mnie moc. Kiełek. O nie. Kiełek to jest na gry w tym sensie, że jak masz zadymę, to kiełek jest dobry, owszem. Jak grasz zadymę, to kiełek owszem, może ci wygrać grę. O ty mała. O ty mała, bacnęłaś mnie. O ty mała balona. Kurczę, jak mnie porobili. Nie, kiełek, nie! Nie, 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 nie. Za człowiek, kiełek, naprawdę. Zepsułeś mi grę. Teraz 200 pucharków na Darylu. To jest dobry wynik. A zatem będziemy próbowali wbić na nim 15 rangę. Bo ma krótszy zasięg od szelki, a jest na nim trudniej wbijać pucharki. Co jest dosyć rzadkością. Ojej. Kurczę, o nie, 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 dawaj Colt. No co? Umarł. Co, a tak chcę ulta użyć? No nie, znowu tracę pucharki. Jak tu żyć, widzowie, jak tu żyć?
No, znowu spróbujemy tym Darylem, chociaż ten Daryl już tutaj się przesmaczył, widać. Widać, że tutaj zamarzył. No brok, chociaż jest jakaś szansa wygranej, chociaż w nią bym nie wierzył. Tak powiem, że się ult zaraz nabije super atak, więc fajnie. Podejdziemy jak najbliżej możemy i bijemy jak najwięcej po prostu. Zaraz sobie uderzymy w tą skrzynię ult. Skrzynię ult, nie wierzę. No i mamy już trzecią. Weźmiemy tą Rose, porobimy ją. Idź mi stąd, Rosa, nie, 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 nie. Dobrze. Weź to. I robimy. Nie, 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 nie. Nie Petra. Udało się, widzowie, wygrać. Wiem, 200 pucharków na właśnie tej Darylu. Te pucharki nie są w ogóle pewne. Bo tutaj no zawsze może jakiś mały problem. Co? Lubię brata. Co to było? To jakieś dziwne było. Nagrywamy odcineczek, widzowie, więc fajnie dalej. Cobr. Jak on się tak fajnie nazwał, lol. Kierako. Idę po tam. Nie, tam nie ma skrzynki. O kurczę. Co ty myślisz, że Jackie nie umie się bić na blisko? O ty kurczę. No nie, próbowałem tą pułapkę tak porobić tym ultem. Da się tak porobić tym ultem, żeby właśnie tak się zakręcić, żeby ona w ciebie nie strzelała, a ty w trakcie swojego tego kręcenia byś się strzelił. I to właśnie ci tak daje jakieś 1000 KP plus do bicia. Więc to może ci uratować naprawdę pupę. Bum, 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 bum. I tutaj pomożemy sobie temu Barleyowi. Oj, ból. Raczej z bólem powinien wygrać, z tym Karlem też. Raczej logiczne. Weźmiemy sobie jeszcze tego Power Cubesa. Idź mi stąd, Rico. Ricochet. Pójdziemy bum, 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 bum. O kurcze! Kto to był? Colt! Colt mnie tak porobił! Naprawdę? No nie, no tracimy pucharkę znowu, widzowie. To musi się wstać, to 15 ranga na tym Darylu, no nie.
Co ty, Pawelo, drugi odcinek nagrywasz?
Dzień dobry, Wadamox.
Co ty, Pawelo, jaki kurde masz ten...
504.
Serię odcinków.
Nie wiem, może będzie seria odcinków, widzowie. Przyszedł do nas vadamox. Fajnie, gdyby z nami zagrał, ale to raczej nie jest logiczne.
Dobra, jestem idę się.
Elkson. Vadamox sobie poszedł. Troszkę niefajnie, bo ty szkoda, że nas opuszcza. Oczywiście, nie cieszę się. Oj, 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 nie! Nie, jak ten Colt wszystkich porobił. Ile tam było Power Cubesów do wzięcia. Gdybym ja to wziął, rozumiecie, widzowie? Gdybym ja to przeżył i to wziął, to ja bym normalnie był jakimś mistrzem świata. Użył tego ulta, bym użył tego ulta na tym Colcie i ten Colt by nie żył. Pipera tutaj bije na dalej. To jest Pipera chyba bardziej ulepszona od mojej. O nie, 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 Daryl, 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 kurczę. Mogę sobie jedynie nabijać ten. Co tutaj się dzieje? Jaki kombo ty? Nie, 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 Pipera. Pamiętaj, że ty jesteś na daleko lepsza. Ty się zespałń, woda, Pawelo. Danderaku, I kill you the daddy for. Dawaj, zesz go. No nie, nie mogę, no nie, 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 ultem uciekł. Mortis jakiś. Rzadko kto ma to przebranie. Rzadko kto. Naprawdę już są małe, małe, małe liczby osób, które mają to przebranie. Na Mortisie. Taki właśnie rock'n'rollowy Mortis. To naprawdę, to jest bardzo, bardzo tutaj łatwe ten. To zrozumieć, ale rzadko kto ma takie przebranie na Mortisie. To jest bardzo stare przebranie. Ból. Tutaj masz grać, nie stać w miejscu. Pamka mnie porobi. Ból, pomóż. Że on cię zabije. Nazwał się Fewa, a jakim cudem on Bula wbił. Że to jest jakieś niemożliwe. Jak on w ogóle nic nie robi. Ja tutaj wziąłem wszystkie power cubesy. No nie, dałeś to tej Pamce naprawdę. Co jest głupia Pamka, lol i bum. I lecimy. O nie, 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 nie! Dawaj, Ból. Użyj tego, co ja ci dałem. O nie, nie, nie. Czyli że power cubesów. To ile tu jest tych właśnie tych Miraku. Miraku.
Ten ból! Ja tutaj myślałem, że nie nagrywam przez chwilę, ale ten ból... I naprawdę, on miał taką przewagę Power Cubesową, a ją skręcił, tak to ujmę. Ją skręcił, bo gdyby ominął to strzał, nie, po prostu ja tego nie komentuję. Ricky, okej, spoko Ricky. Tutaj sobie gramy tym Darylem fajnym. Dwa pistoleciki Daryla. Słabo, to by tam ktoś był. Mr. P. O kurcze, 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 kurcze. No sobie weźmiemy tę skrzynkę. Nie, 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 nie. Nita, ty lepiej nie wchodź w spór z tamtymi ludźmi. Nita, nie. To było jakieś 20% szans, że to się nie powiedzie. Nabijaj się, mój ulcie. Potem cię wykorzystam. Mam ulta. Więc jakby co, to zawsze mogę go użyć. Ojej, oj, uciekam. Ej, co tu się działo? Przecież jak gdybym tego Colta wyjaśnił, to bym wygrał z tą... Nie, nie wygrałbym z tamtą Bibi, ale to raczej nie miałoby szans się zdarzyć. Ja chyba już teraz to jest koniec odcinka z Darylem. Odcinek z Darylem się będzie. Odcinek z Darylem, lol. No nie, ktoś na blisko teraz. Tutaj już raczej nie mamy zbyt dużej przewagi. Raczej wręcz antyprzewagę. No ja się tutaj schowam w krzakach. Mnie tu nie ma, Rico, Rico, Rico. O nie, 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 nie. Idź mi stąd, Bibi. Ja se ucieknę. Eldoradowi. Nie, naprawdę, Bibi, naprawdę, Bibi, naprawdę. O nie. Ul, o matka, co tu się dzieje? Lol. Nie, ja chciałem uciekać, a ja przez przypadek poszłem do tej szelki. Co ja zrobiłem? Naprawdę popełniłem błąd. To duży błąd. Teraz drugie miejsce próbujemy wbić, widzowie. Kogo mamy w drużynie? Już na daleko? Jackie. Też może być Jackie. Przyjmuję Jackie. Chociaż ona jest bardzo słabo ulepszona. Gorzej od mojej na pewno. Bo moja ma chyba szóstą moc, a ona tutaj ma chyba piątą. Bum. Musi tutaj też wziąć szelek już Jackie. Przepraszam, już mi szelej mi je, Myli Jackie? Nie ma tu nikogo. O, Dynamike, Dynamike, Dynamike. Fajnie. Przyjemnie. W tych krzakach kampię i nie widzę tamtego człowieka. Brako. Za człowiek, przecież on umrze. O nie, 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 to już wziął mnie trochę na... O nie! Jackie, nie, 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 nie! To jest tyle ludzi. Jackie! Uciekaj, Jackie. Odwróć się, odwróć się, Pawelu, odwróć się, dobrze. Jest, Pawelu, ja się kryję, bo ta Jackie pewnie umrze. Naprawdę się nie spodziewałem. Niech ta Jackie się odrodzi. Idź tam, Jackie, spokojnie. Idź mi, ty nie przeszkadzasz. Lol. Niech sobie jedynie ty, niech sobie umrze. Brako. Co? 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 -2. Teraz pierwsze miejsce musi by być. A to się nie uda. Co tak dużo ludzi było? Już tak normalnie to były jakieś dwie drużyny. Nie no nie idź, no to dobrze, Milan. Dobrze, pięknie. No weź, masz kiełbika. Idziemy po kolejnego. Pewnie ktoś już go zebrał. Nie. Wezmę ci kolejnego kiełbika. Kurde. Ja wolę nie wchodzić tam. Idziemy na tego Daryla, lol. Słonie cię do Milan. Ult, lol, robimy go. Nie, nie. Strefa, strefa, strefa rodzenia, strefa rodzenia, strefa rodzenia, strefa rodzenia, strefa rodzenia, strefa rodzenia. Matko! Co tutaj się dzieje? Za człowiek, przecież on umrze. Nie, ja też umarłem. Bo widać, że ten tutaj człowieczek... No nie, on wszedł tylko po parki, psy. To jest jakiś samolub. No nie, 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 nie. Odwróć się, Pawelo! Dobrze. Ja jeszcze mam go na dystans wezmę. Jak mogę, to go wezmę. O nie. Dobrze, mam 300 chyba.
Widzowie! Uda się! Jest! Udało się! Udało się! Dobrze, ból. Dobrze. Pitułem. Dzięki bólowi. Dzięki ból, pozdroki. Dzięki za wygraną jakby. Za sojową wygraną. Tutaj mamy poko swojego Barleya. Może sobie Barleyem sobie zagramy taką luźną grę, żeby wam pokazać, że Barley to sensownie wbiję tą 10. rangę na Barleyu. Że Barley jednak upiś jest się gra Barleyem. Na wysokich poziomach już tutaj rzadko kto gra Barleyem. Chociaż właśnie Barley jest przeciwko. Za zbieg okoliczności. Dwóch Barleyów. Nie, myślałem, że to jest Barley ten taki jakby przebranie do Barleya. O matko. Jak to Bibi porobiła? O matko. Co ja myślę, że ja tutaj jestem dobry? Raczej nie jestem dobry. Tę szelkę to możemy sobie wziąć. Boom. Ult. Jest, umarła. Weź to Bibi. O matko. Jest! Zabiliśmy go, lol. Weź niż to Bibi, spoko jest. Ja tutaj mam 7400 HP. Jaki mocarny. Jestem przyzwyczajony, że ten ult przesuwa cię. To jest takie nietypowe. Nie jest. O matko. Ultem bum bum. No i zabiła ta Bibi. No i właśnie. Właśnie to jest właśnie Barley. Barley. I to jest jakość Barleya. Proszę bardzo, widzowie. Udowodniłem. Mam nadzieję, że tak. Jeśli nie, to wezmę Nitę. Nawet się rymuje. Kurczę. Trzecie miejsce zajmujemy. Co najmniej, bo nie chcę tracić pucharków. Sandy? Spoko. Nita, Sandy. Słaby team. Jeszcze i na blisko ile ona bije. Ona bije chyba na tyle samo na danej odległości. Czy na daleko? Tak. To chyba żadna różnica jest po prostu. I wezmę, pomogę ci trochę, Sandy. Już raczej spoko powinnaś wygrać. Brawo. Uciekł! Uciekł! Uciekł przed Nitą! Uciekł przed Nitą. Nita jest jednak dobra. No właśnie, Nita, Nita, moc Nity. Matko, ja tutaj się uleczę.
O nie, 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 ult. Nie, myślałem, że jeszcze się mój odrodził tutaj. Niestety nie. Szkoda. To sobie weźmiemy teraz, zaszalejemy i weźmiemy. Uwaga, uwaga. Szelkę. Szelka. Mamy do niej gadżeta, więc fajna, to jest chyba najlepsza postać. Ale już mamy 18 minut odcinka, więc cześć!